Dzień dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym dniu opieki nad naszymi malusińskimi. Sobota. Dzisiaj gołąbki będą latały dopiero późnym popołudniem. Wczoraj za to latały dwa razy. Dwa razy latały młode. Raz latały z samcami, raz latały z samicami. Później jeszcze osobno poleciały sobie samce i osobno samice. Musiałem wyczuć ten moment zmiany na jajkach, żeby było tak jak u nas wszystko sprawiedliwie. I tak to jest. Posprzątałem. Tu u młodych zbytnio się nie wczuwam. Można powiedzieć troszeczkę z grubsza, żeby trochę tych bakterii też było. I tak to jest. Gołąbki nam rosną fajne, zdrowe, mam nadzieję. I nie są takie puchliwe. Fajnie, kontakt z nimi jakiś tam mamy. Jest nasz cudaczek. Pilot Mike miał znowu przygodę. Wrócił dopiero po całym dniu. Gdzieś taki głodny, zamotany. Ale jest. Także nie będę przedłużał. Idziemy coś przygotować. Gołąbki wczoraj ostro trenowały. Troszeczkę więcej nasypałem. Ale to był chyba też błąd. Dzisiaj widzę, że jest małe zainteresowanie od rana posiłkiem. Ale też sprawdziłem jednego. To miał coś tam jeszcze, widziałem, niestrawione. Więc podejrzewam, że dzisiaj troszeczkę przykrócimy. Czyli damy normalnie dwa razy po łyżce na każdego łobuza. Ale chociaż widzę, że nawet do gołej ręki idą, to coś <laughs> by tam sobie pewnie skubnęły. Damy zaraz jeść. Także. <laughs> Bronuś. No dawaj ostro. Fajnie, że gołębie nie boją się ręki. Ja nasze gołębie łapię, ale tylko chwilę potrzymam. Nie wrzucam ich do żadnych tam klatek, koszy transportowych. Nie wozimy gołębi. Miałem zacząć to robić, ale raz, że brak czasu ostatnimi czasy, a dwa, nie mam jakoś motywacji, żeby je gdzieś tam wywozić. Ale skoro one sobie młode odejdą na godzinę od domu i po godzinie wracają zobaczyć, czy ten dom jeszcze stoi, ich gołębnik, no to myślę, że ja tak daleko bym ich nie wywiózł na pewno. A ten czas, który miałbym wozić, wolę im tu poświęcić na miejscu. Dobra, skoro mówimy o czasie poświęconym dla gołębi, to ciśniemy do pracy. Jak to mówią, podstawa to śniadanie.
Tutaj mamy jarmuż. Trochę mszyca na nim siedzi, ale to nic. Więcej białka będzie. Cześć, Miguś. Co tam? Migunia? Jest migotka. Chodź, Miguś, po buraki. Chodź. Także jarmuż mamy. Sałata dzisiaj może nie. Dzisiaj pokażę, jak wykorzystuję liście buraka, bo buraki jeszcze są małe. O, mówiłem, że nie latają gołębie, a tu poszło jakieś statko. Pewnie loty. Dobra. Także zachęcam wszystkich skorzystania z dobroci z tego, z ogródka. Nic nie pryskane. Także rano coś tu zawsze podskubniemy. Pojniki na zmianę muszą się wysuszyć zawsze na słońcu. I wtedy wszystkie te bakterie tam się też zabijają. No oprócz tego trzeba je umyć, nie? Także tak, kochani, zieleninę już mamy zakupioną <laughs> z ogrodu. To weźmiemy dzisiaj, jeszcze został nam eukalipsan. Mamy drugi w zapasie. I co? Weźmiemy może dzisiaj, tak jest, błotko. I zaraz coś z tego oporządzimy. Także karmę mamy dosyć grubą. 20 łyżeczek, 40 łyżeczek, 55. Tyle mamy naszych kochanych. Także podstawa już jest. Z czystym sercem, tak jak powiedziałem, polecam karmę MDM. Te trzy, które mówiłem, nie świeci się, nie naoliwiona, super. Ja jestem miłośnikiem tej zieleniny. Tak już, żeby ktoś nie pomyślał, że jakiś nawiedzony jestem. Jarmuż jedzą codziennie. Buraka też jedzą codziennie, ale buraki są na razie, buraczki są małe, więc szkoda tych buraków wyrywać. A liście zjedzą sobie chętnie. Ale <clears throat> co z tymi, przepraszam, łodygami? Nigdy ich nie wykorzystują do jedzenia, jak już to noszą je do budowy, do gniazd. A ja sobie to wymyśliłem fajny pomysł, jak to zrobić i zaraz Wam pokażę. Wszystkie te łodyżki kroję w kosteczkę i wrzucam normalnie. Tak samo łodygi z jarmużu do karmy.
Także <clears throat> tak mamy pokrojonego buraka. I zaraz go tam ładnie wrzucimy do karmy. Buraka i łodygi z jarmużu. Jest fajnie. Także do karmy dzisiaj dałem, tak jak mówiłem już, zieleninę, ale jeszcze oprócz tego algipur, drożdże piwne i błotko. Jak ktoś może powiedzieć, że tak się nie łączy, ja tak daję zawsze. Zawsze. No niekiedy, jeżeli przypada taki dzień, to tak to nieraz połączymy. Do wody, tak jak mówiłem, eukalipsan. 10 ml na literek. Woda świeżutka, napuszczona wczoraj, odchlorowana. Także do dzieła. Po literku <clears throat> myślę, że jest. Zaraz sprawdzimy. Mamy na gościnnych występach gołąbka młodego z jakiejś wywózki się zaplątał. Nie jestem chytry, <laughs> więc podzielimy się tym jedzonkiem. Woda i jedzenie dla niego przygotowane. Jest to roczny gołąbek. Wczoraj wszedł do nas 0413. Niestety nie miał z numeru telefonu, ale ja jak to ja zadzwoniłem do oddziału i szybko znalazł się właściciel, starszy pan koło 70. Nie jest w stanie po niego przyjechać, no to ja mu go odwiozę. <laughs> Będę jechał za 2 dni, także. A może dzisiaj nawet się przejedziemy w tamtą stronę. Teraz zboczymy z kursu i zawieziemy. Niech szczęśliwie wróci do domu. Pan bardzo zadowolony, myślę, będzie z tego. I tak to jest. Świetnie mi się do tego spisują kosze. Pozdrawiam Bogdana, właściciela tego kosza. No jest malutki. Miseczka pusta. I tak gołąbki wcinają to wszystko. Uwierzcie mi, że naprawdę nie zostanie nic. Nie chcę tu przeszkadzać, bo te samiczki, które siedzą na jajkach, tak wyskakują, chętnie by to zjadły. Mogłem troszeczkę zostawić im na tak zwane drugie śniadanko, ale myślę, że jeżeli ja tu zamknę, to one będą sobie jadły, albo pójdziemy do młodych, zobaczymy, jak młode będą jadły. Mówię, te mniej odważne nie chcą wyskoczyć, ale to nic. Drugi raz najwyżej też troszkę przygotujemy.
Młodzież już widzę kończy. Jedzą, aż się uszy trzęsą. Eukalipsan, tak jest, żeby nie było kichania, prychania. Zachęcam też chyba, żeby zabierać, jeżeli coś chcemy podać tym gołębiom, nie tylko czystą wodę, to zabrać na noc i rano później przy karmieniu postawić, to one to chętnie wypiją, cokolwiek byśmy dali, nawet jakiegoś śmierdziucha na grzyba czy coś, to one będą tak spragnione, że będą piły. No to fajnie. Mam jeszcze pod opieką cukrusie. Może mi się uda nagrać. Mam dla nich też przygotowane jakieś tam jedzonko. Nie ukrywam, że codziennie im tego nie zmieniam, ale bo przecież one są nauczone do życia w warunkach takich normalnych. Ale podjąłem się opieki, więc co jakiś czas kurka na turka. No i karma sezon tam przede wszystkim jest. Gdzie idziecie, miśki? Gdzie idziesz? Jest pilot Mike. Bidula. One by jeszcze chętnie zjadły więcej, ale przy młodych gołębiach nie przekarmiam. Nie chciałem, żeby tu się zaraz coś wpieprzyło, jakieś choróbsko. A tak chętnie zjedzą na siodełeczka i do 17:30. Zobaczymy, czy jeszcze uda się cyknąć te cukrusie. Zachęcił mnie też do opieki. I zachęciła jedna z oglądających, pilot Mike. Więc pokażę, jak to u nas wygląda. Pozostałości tych poobcinanych rozrzucamy normalnie na podłogę. I młodziutkim też damy. Także zachęcam śmiało do tej zieleniny jeszcze raz.
Kolega na gościnnych występach, już widzę, śniadanko kończy. Wczoraj był bardziej spragniony i głodny. Dzisiaj już widzę, że odzyskał wigor. Dla naszych cukrusi tak zwanych dzisiaj damy trochę kurki naturki i chyba sięgniemy. A niech sobie pojedzą naszego zwykłego jedzonka. Karma dla cukrusi i ptaszków zmieniona. Także poczekamy, aż coś przyjdzie. Także jedzonko dla ptaszków zmienione, podane. I zaraz czekamy, aż coś jeszcze przyjdzie. Nasze gołąbki chętnie by polatały. Będą latały dzisiaj po południu. Także na razie muszę obserwować okolice. Przed chwileczką przeszedł duża grupa z lotu, także widzę, że chłopacy pracują. Ja nie nagrywam nic takiego jakiś tam typowo na temat lotów, bo przecież nie lotuję, to jak mogę takie rzeczy robić. Nagrywam zwykłą codzienną opiekę nad gołębiami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.